Witam serdecznie w dzisiejszym specyficznym filmie. Dzisiaj poruszymy temat raportu finansowego tylko pokrótce, jego przewagi, zrozumienia, ale takie pokrótce. Bardziej szczegółowe objaśnienie pojawi się albo w bardzo długim materiale, który będzie zajmował ze dwie godziny, albo półtorej godziny, może, może się zmieścimy w tym, lub na live'ie. Chodzi mi oczywiście o raport finansowy, który jest określany jako raport dziesięć K. Czy w ogóle warto go czytać? I mamy wiele zbieżnych opinii. Po pierwsze, ten raport jest wymuszony na wszel-, wszystkich firmach przez S E C. Tu akurat macie Państwo raport dziesięć K, który został opublikowany przez firmę Oracle. S E C jako firma, no taki odpowiednik K N F-u, firma, która zwraca uwagę na legalność i na wszelkie rzeczy związane z rynkiem kapitałowym pod względem prawa, nakazuje jakiejkolwiek firmie notowanej na giełdzie przedstawianie raportu dziesięć K. Każdy raport dziesięć K możecie Państwo zdobyć za darmo na stronie S E C kropka gov. To jest, co jest istotne. My dzisiaj zwrócimy uwagę na ten raport nie pod względem opisu dzisiejszej sytuacji rynkowej, tylko damy taki przykład, żeby zrozumieć budowę i strukturę tych pierwszych informacji, które są w tym raporcie, co one w ogóle mówią. I postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy to w ogóle ma sens. I co jest istotne. Mamy pewne szczątkowe statystyki, które nam mówią, że dziewięćdziesiąt osiem procent akcjonariuszy nie czyta raportów dziesięć K. I teraz inwestor, który sygnalizuje, że jest zwolennikiem zasady, e, która mówi, że robić coś, czego inni nie robią, rozumieć coś lepiej, czego inni nie rozumieją, no zapala mu się zielona lampka. Natomiast rynek jest znacznie bardziej efektywny niż był kiedyś. Znacznie bardziej. Zarówno fundusze, algorytmy, przez to, że tu jest mechanizm ustandaryzowany, mogą w prosty sposób śledzić te raporty, wykorzystując algorytmy, które po prostu pobierają informacje z tych raportów. Natomiast te raporty mogą posłużyć inwestorowi w celu roz-, wyjaśnienia obecnej sytuacji rynkowej z punktu widzenia cyklu związanego z sentymentem i ekonomicznym. Czyli jest to idealny model i uprzedzam, to jest stary raport, yy, przypominam, to jest stary raport dziesięć K. Natomiast ten raport, przez to, że jest ustandaryzowany i nie jest powszechnie znany wśród inwestorów, którzy dużo mówią, mało robią, mało wiedzą, może służyć jako wytyczna w celu oszacowania problemów rynkowych. Przejdźmy przez strukturę tego raportu, a potem przejdziemy, czy w ogóle to ma sens z punktu widzenia, e, takiej dogłęb-, bardziej dogłębnej analizy, załóżmy na poziomie filozoficznym. Więc tak jak powiedziałem, raport dziesięć K dostarcza wszystkich informacji, których Państwo potrzebujecie na temat danej spółki. E, są inwestorzy stosunkowo znani, jak Jim Rogers, Jeremy Grantham, ale nie tylko, którzy uważają, że ten raport może mieć istotny wpływ na, i czytanie tych raportów może mieć istotny wpływ na strategię. Ja raczej zwracam uwagę na to w kontekście rozjaśnienia sentymentu. Więc yy, jakbyśmy zastanowili się nad tym, jak często ten raport musi być publikowany, to oczywiście co roku firmy muszą publikować swój raport dziesięć K. Z punktu widzenia S E C u jest to najważniejszy dokument, jaki firma publikuje. Zrozumienie podstaw i czy umiejętności czytania tego raportu, to jest akurat za rok dwa tysiące osiemnasty Oracle. Zrozumienie tego schematu, który tutaj jest zaprezentowany, jest dokładnie taki sam w każdej firmie, daje pewną w przyszłości, po zrozumieniu tego i przeanalizowaniu, daje pewne poczucie łatwości analizowania tego raportu. E, tutaj te wszystkie informacje zawarte w raporcie, oczywiście one są, ich prawdziwość jest, e, to nie jest taka sytuacja, jaką mamy w Polsce na różnych bananowych rynkach, że te raporty są opóźniane, jakieś ściemniane, nie. To jest jasno tutaj weryfikowane przez władze i no, kary są drakońskie, jeżeli raport zawiera informacje celowo wprowadzające w błąd, nawet jak nie są celowo wprowadzające w błąd, to organy amerykańskie nakładają drakońskie kary.
Struktura raportu jest następująca. To jest oczywiście biznes, czynniki ryzyka, sprawozdanie finansowe, dyskusje i analizy zarządzania. W kwestii biznes mamy przegląd głównych operacji firmy, takie jak produkty i usługi. Ta sekcja w największym skrócie pokazuje nam, jak firma zarabia pieniądze, w jaki sposób uzyskuje przychód w danym roku. Więc jeżeli ktoś nie wie, jak firma do końca zarabia, a nie chce korzystać z niesprawdzonych źródeł, to wchodząc tutaj w część biznes, może tą informację jasno zdobyć. Często my, inwestując w jakąś firmę, widzimy, że ma fajne fundamenty, jest cykliczna, wszystko ok. Rozumiemy, że ma pewne przewagi, ale no, żeby te przewagi do końca zrozumieć, to musimy wiedzieć, co ta firma robi, żeby zrozumieć jej cykliczność nawet. Dział czynniki ryzyka, ten drugi, pokazuje główne ryzyka firmy. Eee, oczywiście to jest przesadne, ale oni muszą to robić, bo to nakazuje regulator. I żeby lepiej zrozumieć, i co jest ważne w tych dużych firmach, największych, załóżmy od Apple'a po firmy tam do dziesięciu pięciu miliardów dolarów, zazwyczaj jest taka reguła, ona jest mądra i rozsądna, żeby nie ukrywać, żeby nie tworzyć jakiegoś a, takiego trochę złudnego wrażenia, że dany problem jest gorszy, lepszy. Yy, powaga problemu, czy ryzyka, przepraszam, bardziej ryzyka, yy, jest wyżej. One są zwykle wymieniane w kolejności ważności. Czyli im wyżej monitorujemy te ryzyka, tym te ryzyka mają większy wpływ. Tak to wygląda. Jak widzicie Państwo, tutaj dużo <laughs> informacji, jeżeli chodzi o tekst, nie ma. Jakby przeczytanie tego, pomimo że to jest napisane, wiadomo, takim językiem komputerowym, to przeczytanie tego nie stanowi problemu. Tu też pokażę, jak wygląda zakładka biznes. Czym oni tak naprawdę się zajmują? Co sprzedają, co oferują, jak to wygląda w praktyce. Ich główna część biznesowa. Więc możecie Państwo to sprawdzić na stronie S E C u, to już daje pewien pogląd. Jak dokładnie to analizować na poziomie analizy fundamentalnej, tak jak powiedziałem, jeszcze raz przypominam, żeby nie było po dzisiejszym filmie jakichś wątpliwości, nagram dłuższy na ten temat film albo live nawet cały. Kolejna część, takie jak sprawozdania finansowe, to jest oczywiście, to są konkretne informacje finansowe na temat działalności. Czyli nie ma tutaj żadnych większych, e, większych niejasności.
W dalszej części e, takie rzeczy jak e, dyskusje i analizy zarządzania. To jest punkt widzenia zarządu oraz wyniki działalności w minionym roku podatkowym, który jest pokazywany z punktu widzenia zarządu, a nie z punktu widzenia analityków. Czasami zarząd jest bardziej poważny, mniej poważny. W tych dużych firmach zarząd jednak jest poważny. Więc yy, to są te kluczowe czynniki, które musicie Państwo zrozumieć. W sensie to są te główne działy, które musicie Państwo wyodrębnić z tego raportu, które mają jakiekolwiek znaczenie. Czyli jakbyśmy mieli to bardziej rozbudować w ramach tego, co dowiadujemy się, zakładka biznes. Główne produkty i usługi firmy. Jest to dobry punkt startowy dla większości inwestorów, ponieważ mówi, jak firma zarabia pieniądze. No, jeżeli ktoś nie ma jakiejkolwiek wiedzy na temat firm, które inwestuje, no to powinien ten dział przeczytać. Jest to sam początek raportu dziesięć K. Czynniki ryzyka. Sekcja przedstawia ryzyka, którymi firma jest narażona, zazwyczaj wymienione w kolejności ważności. Przejście przez tą sekcję jest istotne o tyle, ponieważ zarządzanie ryzykiem no, jest kluczowe przy inwestowaniu. Według koncepcji Benjamina Grahama tak zwany margines bezpieczeństwa, który też jest poruszony przez Setha Klarmana. Wiem, że wiele osób pytało pana Setha Klarmana. On stracił niestety swoje umiejętności prognostyczne, jeżeli chodzi o inwestowanie. To widać w wynikach niestety. Ale książka jest ciekawa. Jeżeli ktoś ma dostęp, to... E, tylko on, ją należy traktować pod względem filozofii inwestycyjnej, a nie pod względem jakiejś wyroczni. Zresztą jak inteligentnego inwestora. E, w, w tych czynnikach ryzyka mogą się pojawić takie rzeczy, jak na przykład duża wartość e, aktywów niematerialnych w bilansie. Mogą być takie rzeczy jak koszt obsługi zadłużenia, który, jest, który ciąży na przychodach. Ne, e, ujemne, e, większe koszty w, w stosunku do, do przychodu, czyli na przykład no, brak zysku, negatywny zysk. Więc to są tego typu informacje, które są poruszane w tym raporcie. Co tu jeszcze e, można poruszyć w kontekście e, tego? Analizy zarządzania to jest moja, mój ulubiony dział z punktu widzenia inwestora, który zajmuje się cyklami. Dlatego, bo sekcja analizy, dyskusji i analizy zarządzania, która jest często określana skrótem jako M D I A, przedstawia właśnie ten najczystszy pogląd zarządu na wyniki firmy w danym roku podatkowym, bo to oczywiście dotyczy roku podatkowego. Wrażenia zarządu zazwyczaj są i odpowiedzi, czy informacje, które przekazuje zarząd, one są przekazane w sposób bardzo formalny, natomiast my możemy czasami wyczuć nastawienie, które czasami się zmienia z roku na rok. Jeżeli chodzi o dalszą perspektywę wzrostu i to też widać na poziomie ryzyk, co jest typowe w latach bessy. Oczywiście te, te ilość tych ryzyk jest znacznie większa w tym raporcie i nastawienie czy dyskusje i analizy zarządzania są mniej pozytywnie odbierane przez zarządy po prostu firm. I to jest dobry moment z punktu widzenia zrozumienia rynku i jego cykliczności w ramach koncepcji Templetona. Tak wygląda najprostszy model struktury, na który ja zwracam uwagę. Nagram konkretny film albo live na żywo, jak dokładnie każdy ten dział analizuje. To jest no, dużo roboty. Tak postaram się to przeanalizować w, taki, w takim największym skrócie, dlatego, bo tak jak Państwu powiedziałem, wiem, że to nie jest popularne myślenie. Bo ludzie chcą mieć przewagę, chcą mieć tą przewagę nad rynkiem, nad innymi i wiele osób czyta raporty finansowe, czyta ten raport dziesięć K tylko dlatego, żeby czuć wyższość nad innymi. Tylko zapominają o jednej rzeczy, że komputer może w bardzo łatwy sposób wyrzucić informacje zbędne, tak zwane lanie wody regulacyjne i zwrócić uwagę na rzeczy, które mają większy wpływ i większe znaczenie. E, dlatego to nie są te czasy. To nie są te czasy, żeby poświęcać, tutaj zagłębiać się bardzo istotnie w, w raporty finansowe. To raczej służy do właśnie oszacowania, zrozumienia rzeczywistości. I dam Państwu taki przykład, żeby Państwo to lepiej zrozumieli. W ostatnich dniach, ja zaraz to zresztą Państwu pokażę, uruchomię wykres, e, a dokładnie wczoraj pojawiła się taka straszna informacja. Może ona jest, czy to jest straszne, czy nie, dla mnie to jest pozornie straszne. Jeżeli chodzi o firmę Oracle. Akurat dlatego pokazuję jej historyczny statement, żeby, ale to każdy statement firmy dziesięć K, jeżeli chodzi o wzór, wygląda dokładnie tak samo. Wejdźmy sobie na firmę Oracle. No jak widać, akcje są zmienne, natomiast zobaczmy ostatnie pięć dni. Akcje spadły ponad dwanaście procent.
Z dzisiejszą sesją to jest tam trzynaście procent, co nie stanowi jakiejś ogromnej zmienności, ale jakąś zmiennością jest. Dlaczego to spadło? Dlatego, bo firma Oracle wypuściła wyniki finansowe, które też mogę tu Państwu za chwilę pokazać, które, uwaga, jeżeli chodzi o zysk, earning per share, zysk przypadający na akcję, w ogóle zysk firmy, bo my po prostu dzieląc ten zysk na akcję, zwracamy uwagę na to, ile my realnie mamy zysku, kupując daną firmę X. Firma wykazała lepszy zysk od oczekiwań. No to jest chyba pozytywna informacja. Zazwyczaj. Krótkoterminowo nie jest ani pozytywna, yy, ani negatywna. Dlaczego? Dlatego, bo krótkoterminowo mamy długą historię wyników i my wiemy, że rynek nie zawsze wynagradza lepsze wyniki, bo oczekiwania mogą być inne, bo pesymizm niewiary, bo faza inna hossy, bo cała masa różnych e, problemów. Natomiast co ja chcia-, na co ja chciałem zwrócić uwagę w, w dzisiejszym filmie? Ludzie dzisiaj się boją. Co się dzieje z Oraclem? No tragedia. No bo spadły przychody względem oczekiwań. Jeżeli wejdziemy sobie teraz na wyniki firm i przejdziemy na właśnie wyniki z ostatniego tygodnia, mamy Oracle E P S powyżej oczekiwań, natomiast przychody, uwaga, różnica jest naprawdę minimalna. I ta minimalna różnica spowodowała ten spadek. Pomimo że, uwaga, już zarząd wcześniej, wiele miesięcy wcześniej, a jeszcze miesiąc temu zwracał uwagę na to, i to było widać w newsach parę miesięcy temu, miesiąc temu, że przychody mogą być trochę słabsze od tego, co zakładali. Natomiast zrobili lepsze wyniki, a akcje tak spadły. Tak spadły. To jest rzeczywistość słabego nadal sentymentu. Ponieważ w świecie dobrego sentymentu w koncepcji Templetona, czyli w świecie optymizmu, akcje rosną niezależnie od tego, te, które wcześniej rosły napędzane momentum, niezależnie od tego, czy wyniki są dobre czy złe. Rosną po prostu. Natomiast wyniki ogólnie tutaj są przyzwoite. Zysk, zyskowność biznesu jest na znacznie lepszym poziomie, a teraz taka ciekawostka. To zyskowność problemu miała, zyskowność Oracla miała być problemem. Miała być problemem w ogóle firm technologicznych, ponieważ to miała być recesja na poziomie zysków, zyskowności, ponieważ analitycy zakładali, że ta zyskowność spadnie przez świat inflacyjny i skumulowane koszty inflacji.
Ten problem nie występuje. On nie istnieje. Okazał się nieprawdziwy. To jest straszna historia. Natomiast pesymizm niewiary, czyli rzeczywistość pomiędzy tak naprawdę pesymizmem a sceptycyzmem na granicy tej rzeczywistości, w której my tutaj jesteśmy, nadal potęguje negatywne stopy zwrotu z byle błahego powodu. To jest okazja. Długoterminowa. Dlatego, bo ja przypominam, i ja to powtarzam wielokrotnie, do znudzenia, że długoterminowe trendy spadkowe, jak i wzrostowe mają tendencję do wydłużania się w czasie bez jakiegokolwiek fundamentalnego powodu. Straszna historia lubi ciążyć na akcjach, lubi. Ale jest to moment do inwestycji. Spadek półprzewodników w, po dwudziestym pierwszym roku jest tego dobrym przykładem. Trochę zajęło, zanim one zaczęły odbijać. I Oracle dzisiaj jest dobrze wyceniony. I to jest naprawdę przyzwoita firma, oczywiście nie za większość portfela. To jest przyzwoita firma. Natomiast krótkoterminowo nie jestem w stanie Państwu powiedzieć, czy ona teraz będzie jeszcze mocniej spadać, czy rosnąć. Zazwyczaj jest tak, że jak się pojawia taka straszna historia, to miesięczna stopa zwrotu jest negatywna, natomiast trzymiesięczna jest bardzo zbliżona do tego, co obserwowaliśmy trzy miesiące wcześniej, pod warunkiem, że to jest straszna historia, a nie coś poważniejszego. A my wiemy, że to jest straszna historia i że były ostrzeżenia. Były ostrzeżenia. Spadek jest wywołany emocjami, artykułami pod tytułem Boimy się Oracla. Wzrost przychodów nie jest taki imponujący, ale do jasnej cholery, za przeproszeniem. Różnica jest marginalna. Widzimy to, a nie widzimy tego. Jest, więc wyniki w rzeczywistości były umiarkowane, ani nie były pozytywne albo negatywne. W rzeczywistości były bardzo zgodne z oczekiwaniami. Natomiast ta narracja pesymizmu, niewiary, czyli tak, ale, tak, ale, w stylu no dobrze, wyniki są lepsze, ale przychody są gorsze, to może będzie jednak recesja nie na poziomie zysków, tylko na poziomie przychodów. Tak, ale, tak, ale. Pesymizm niewiary. Paskudna rzecz, ale dająca zarobić. Nie oszukujmy się, ona się pojawiła w sektorze półprzewodników, dała zarobić. Pojawi się w wielu firmach również sektora technologicznego i też da zarobić. Trochę straszne, trochę poboli, trochę akcje pospadają, porosną. Zwiększenie ekspozycji firmy po takiej przecenie jest rozsądnym rozwiązaniem, tym bardziej, że są firmy z marżą brutto powyżej siedemdziesiąt procent. Ja wiem, że wiele uczestników rynku zwraca uwagę na to, że Oracle miał, uwaga, Płaskie, prawie bardzo słabo rosnące przychody przez wiele lat i one od, od, od dawna, od niedawna, przepraszam, zaczęły istotnie rosnąć. Natomiast ja zwracam uwagę na jedną rzecz, że relacja kapitalizacji nawet do przychodów w przypadku Oracla wynosi cztery z hakiem. To w segmencie sektora usług w chmurze jest bardzo, bardzo, bardzo nisko, ponieważ rynek to wycenia, on to widzi. Widzi, że tutaj perspektywy wzrostu są od niedawna, możliwości są od dawna, ale wycena to uwzględnia. Pesymizm niewiary dał okazję, moim zdaniem będzie można ją wykorzystać. I do tego też służy raport dziesięć K. Zwracanie uwagi na rzeczy, które są straszne, wydają się straszne, ale takie w rzeczywistości nie są. W celu zrozumienia dzisiejszego sentymentu w ramach koncepcji świętej pamięci Johna Templetona. Gdzie się znajdujemy? Bo określenie tego, gdzie się znajdujemy, daje nam następującą przewagę. Wchodzenie na rynek, zwiększanie swojej koncentracji kapitału lub wyjście z tego rynku. Jakbyśmy po uzyskaniu gorszych wyników zauważyli kilkudziesięcioprocentowy wzrost wartości tygodniowej na przykład, lub ponad sto procent albo jeszcze więcej, i nie zwracanie uwagi na pewne problemy, no mogłoby budzić, i to by było w, w wielu sektorach i zaczęłoby się to rozlewać na inne sektory, na przykład sektora usług w chmurze, to by to oznaczało, że jesteśmy w tym świecie. Tak nie jest. Jesteśmy gdzieś tu. To było na tyle. Pojawią się niebawem filmy związane z dokładnym wyjaśnieniem raportu dziesięć K. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego.